I znowu las. W las, w las i nie wylaz. Siemano, siemano, z tej strony Mexicano. Witam was ponownie. Dzisiaj może w trochę lepszym humorze, bo jest piątunio. I każdemu się należy chwila odpoczynku i relaksu. I na wstępie bardzo, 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 bardzo mocno chciałbym przeprosić Piotra. Piotra z Warszawy, że myliłem go z Pawłem. Paweł... Kurde! Paweł Wawa. No, Piotr z Warszawy. Kanał Idź w pizdu. No, przepraszam bardzo, że myliłem. Ja naprawdę przepraszam, ale ja strasznie was mylę. Ja nie wiem, kurwa, czemu, ale te imiona to dla mnie brzmią tak samo. Także przepraszam, przepraszam, cały czas mi chodziło o Piotra. Chyba dobrze mówię, bo się gubię, bez kitu. Dobra, mniejsza o większość, teraz szybciutko pozdrowionka, które prosiliście i pozdrawiam Mateusz B. Ratownicy medyczni z Gdańska. Pozdrawiam. Kurna, Gdańsk, piękne miasto. Bardzo mi się podoba, ale dawno już nie byłem. Panicz number one. Też pozdrawiam serdecznie. Armagedon również pozdrawiam serdecznie. I Maliniak i cały Stoczek Łukowski. Marcin Malinowski, cały Stoczek Łukowski. I teraz przejdziemy do kolejnej rzeczy. No jesteśmy w lesie. Słuchajcie, burza mózgów się zrobiła po wczorajszym filmie. Awantura na cały gwizdek. Łoch! Takich komentarzy to się nie spodziewałem. Ale pamiętajcie, to nie o to chodzi, żeby po kimś jechać, bo nie chodzi mi o to, bo może niektórzy to rozumieli źle. Mój przekaz nie miał na celu tego, że teraz będziemy jechać po ekoludku jak po moprze, czy jak po mopru. To były moje przemyślenia związane z daną sytuacją, która zaistniała i gdyby były tam dobre jakieś cechy zachowania, zresztą zaraz do tego dojdziemy, to oczywiście, że ten mój komentarz by był zgoła odmienny. Bo prawdopodobnie jako osoba, która stara się być niestronnicza, prawdopodobnie bym musiał pochwalić. Tutaj musiałem jednak swoją opinię wyrazić w inny sposób, czyli znegować tą sytuację. Więc nie spodziewajcie się, że ja tutaj będę teraz po ekoludku jechał jak masełkiem po chlebku. To tak nie będzie. Ja już to kiedyś zresztą powtarzałem. Moje wypowiedzi nie mają na celu, kurwa, wyniszczania jakichś ludzi i pojedynczych jednostek aż do cna, aż do zera. Tak jak też próbowano to ze mną zrobić.
A jedynie opieram się na danym momencie, na danej sytuacji, która zaistniała, bądź też zaistnieje. Tfu, zaistnieje, ja nie jestem, przepraszam, przejąknąłem się. Zaistniała bądź istnieje, bo jak zaistnieje, ja nie jestem tym, jasnowidzem, ja bym bardzo chciał być albo nie, ale nie jestem. <laughs> Tak się przepraszam za pomyłkę. Więc tak to, słuchajcie, wygląda. Także nie oczekujcie tutaj teraz serii filmów, chociaż dzisiaj jeszcze coś tam się napomknie, nie? Najlepiej, że wczoraj po filmie przyszedłem i przeczytałem post i ten twój post, Ekoludek, był. Ja wiem, że ty mnie oglądasz, twój komentarz też jest u mnie pod wczorajszym filmiem dzisiaj wpisany. Ja go nie usunę absolutnie, żebyś nie myślał, że ja cię tutaj kurwa usunę i tak dalej. Niech on wisi, niech każdy ma prawo do wypowiedzi i tyle. Oczywiście, jeżeli jest w miarę jakaś taka, no, ludzka, nie wyzywanie od kurew i od... Bo ja tam nie wyzwałem ciebie od ty kurwo, nie? Nie powiedziałem tak. No, więc absolutnie na pewno tak nie powiedziałem. Powiedziałem kurwa mać, ale niech ty kurwo. Więc sorry. Więc wisi ten twój, <clears throat> ta twoja wypowiedź i każdy ma prawo ją przeczytać i każdy ma prawo się do tego odnieść wedle swojego uznania. I tak jak powiedziałem, no, żeby w miarę rozsądnie. Ale wróciłem wczoraj po tym filmie, słuchajcie, no kurwa, wróciłem wczoraj po tym filmie, nagrywałem, zmęczył mnie, aż jakość spadła, kurwa, ta kamera się zagotowała, aż nie wiem dlaczego, nie wiem jakim cudem, ale ja mam u siebie bardzo dobrą jakość, a na YouTube mi weszła jakość kiepska. Nie wiem dlaczego tak wyszło, ale mniejsza większość. No i wchodzę i tutaj Ekoludek nie zaprzeczysz, no nie ma szans, żebyś zaprzeczył, bo wchodzę i pojawił mi się post Ekoludka, że organistę opanował szatan. No kurwa, ja proszę, słuchajcie, organistę opanował szatan, proszę dla mnie załatwić psychiatra dobrego, bo <laughs> kurwa ja nie mogę już z tym wytrzymać. I ja tu napisałem ci, Ekoludek, kurwa, ja organistę szatan opętał. Może ten z kościoła, kto był pogrzeb jeszcze, nie wiem, może tam był szatan. I naprawdę, i teraz, no jak ja mam, kurwa, no jak? No powiedzcie mi jak, no. Proszę mi załatwić psychiatrę, psychologa, psychiatrę, nie, psycholog to za mało. Proszę mi załatwić psychiatrę i to dobrego, bo ja kurwa wyląduję w Choroszczy ze wszystkimi razem. Jak jeszcze trochę to poczytam i pooglądam, to po prostu wyląduję w Choroszczy i kurwa będę się leczył, no. Razem na jednym oddziale, ze wszystkimi. Nakarmią, papieros gaz, o to już zły znak. Papieros gaśnie. Pamiętacie, kiedyś też mi papieros gaz wypowiedział. I teraz będę go niósł aż tam kurwa do drogi. No bo go to nie wyrzucę.
Więc oczywiście, i teraz mówię wam, co działo się dzisiaj. Oczywiście, że Ekoludek zniesmaczony się do mnie odezwał i miał prawo się odezwać do mnie, nie zniesmaczony. I mimo tego, że starałem się mu wytłumaczyć to, bo pisaliśmy na Instagramie, starałem się wytłumaczyć i ty to też oglądasz pewnie i nadal ci się będę starał wytłumaczyć, o co mi chodzi, że moja krytyka polega na tym, co widzę i co jest udostępniane na YouTubie. Gdybyś nie udostępniał postów typu, że Major miał super wygodne warunki i w ogóle kurwa tam miał wspaniałe szczęście na leczenie, czy też nie udostępniłbyś tak jak wczoraj postu wieczorem, czy tam nie wiem o której, który miałem okazję zobaczyć, że szatan opętał organistę, no to stary, no to może bym nic nie mówił, może bym nawet na twój temat nie wspomniał, absolutnie, bo ja bez przyczyny tematu nie poruszam. Tutaj wydarzyła się tragedia, wydarzyło się coś, co na pewno większość, albo nie powiem inaczej, wszystkich prawie zaskoczyło. I moim zdaniem mam prawo wypowiedzieć to, co teraz widzę, co po tym wszystkim się dzieje. Wiesz, Ekoludek, już nie będę wspominał o tym pogrzebie i twojej pozycji, jak opierałeś się o krzyż, bo kurwa, z całym szacunkiem do ciebie, ale kurwa, stałeś jak kurwa, jak chłop, kurwa, pod budką z piwem. Opierałeś się o krzyż. Spójrz na to nagranie, przecież możesz je zobaczyć. No i w jaki sposób mamy rozmawiać? Ja staram się, słuchajcie, teraz mówię do was i też do Ekoludka, bo on na pewno to obejrzy. Ja staram się wytłumaczyć, o co mi chodzi i dlaczego jest taki film. I staram się wytłumaczyć dla Ekoludka, że te wszystkie ruchy, które on robi, są no niewłaściwe, są chujowe, bym powiedział, i kiepskie. I są tego przecież przykłady, nie? No i no nie da się wytłumaczyć Ekoludkowi. Ekoludek niestety brniesz cały czas tą swoją drogą. Nie wiem dlaczego, nie wiem po co i na co. Piszesz tam też oczywiście w poście, że ja nie zrobiłem łazienki i tak dalej. Po pierwsze, aż takich pieniędzy to wtedy nie było. Od tego zacznijmy. Po drugie, to było o wiele, wiele wcześniej. A po trzecie, ty też tej łazienki nie zrobiłeś. <clears throat> To może zacznijmy od tego, że ty też tej łazienki nie zrobiłeś. Nie zarzucaj mi, czego ty nie zrobiłeś tam. No i vice versa pewnie zaraz będzie. A, no ale tak jest. Więc ty też tej łazienki nie zrobiłeś. I ostatnia rzecz, którą ci napisałem, ale myślę, że powinienem też powiedzieć to dla widzów. Bo cały czas mówisz o tym pomaganiu, pomaganiu, pomaganiu. Ja myślałem, że napisałeś mi, że odniesiesz się do tego mojego wczorajszego filmu, robiąc jakiś krótki film swój, bądź też długi. Nikt ci przecież nie broni.
No ty napisałeś posta. Nie wspomniałeś nic o tym, kurwa, kanale Majora. Jak to ty widzisz, bo skoro masz dostęp. No bo cały czas mówisz, że to wszystko to jest nie tak i to jest nieprawda. No jak jest nie tak? Major nawet mówił, że jest tak, a ty mówisz, że nie jest tak. To właściciel kanału kłamał. No niech tak będzie, no. No właśnie, wszyscy kłamią. No i coś nie bardzo, to i to pasuje. Ale chciałem tylko przypomnieć jeszcze jedno, bo właśnie wracając do tego pomagania, nie? Już teraz nie będę rugał, bo ja się wczoraj... A mówię, aż się ta kamera się zagotowała. Jakość spadła. Może dzisiaj będzie lepsza. Nie wiem, co było. I mówisz o tym cały czas pomaganiu i tak dalej, nie hejtowaniu, pomaganiu. Ja też nie lubię hejterów i nie jestem za hejtowaniem. Oczywiście, że nie. I to jest to, i to ja teraz powiem to, co napisałem tobie. Skoro tak mówisz o tej pomocy, gdzie byłeś? Gdzie byłeś z tą swoją pomocą, jak ja dla Konona zmieniałem zasrane gacie w domu, gdzie czekaliśmy na karetkę i wierz mi, Ekoludek, kurwa, zrobiłem to odruchem ludzkim. Nie włączałem kamery jak ty na pogrzebie. Nie, kurwa, nie chwaliłem się, kurwa, zdjęciami gołej dupy, obsranej w dodatku po uda Konona, bo mogłem to zrobić. Mogłem to zrobić. Pewnie nie jeden by to zrobił. Ale ja miałem, kurwa, Ekoludek, odruch ludzki. Taki po prostu, wiesz? Wpadam, kurwa, widzę, że chłop, kurwa, goreje, jest źle. Jedzie karetka, jedzie... O kurwa, to była, o Jezu, ja ledwo się do tego domu dostałem. Przez płot musiałem skakać jak Wałęsa, pamiętam. I chyba przez okno wchodzić, bo on nie dał rady chyba kluczy dać, czy coś takiego. Już nie pamiętam, no kurwa. Ale to była akcja moment, rozumiesz, Ekoludek? O to mi chodzi. I to jest, kurwa, pomoc. To jest, kurwa, prawdziwa pomoc. Ja może dużo mu nie pomogłem, ale w tym jednym momencie być może uratowałem mu życie. Czy ty uratowałeś życie dla Majora? Nie wiem. Musisz sam odpowiedzieć na to pytanie. Ale ja w tym momencie, zdejmując te kurwa zasrane nachy, nie robiąc zdjęć, nie ustawiając kamer, nie włączając nawet telefonu z kurwa spod spódnicy, jak to się mówi, zrobiłem po prostu to, co miałem zrobić. To był ludzki odruch. Nie myślałem o kurwa o zdjęciu, nie myślałem o kurwa o tym, że będę miał film i będę miał z 50 albo 500 tysięcy wyświetleń. Nie myślałem kurwa o tym, Ekoludek. I to nas różni. Bo ja o tym nie myślałem w tym momencie. Ja myślałem o tym, żeby jak najszybciej kurwa chłopa przygotować do tego, żeby wystawić go w miarę po ludzku do szpitala. Bo był zaszczany i zasrany. I on mi podziękował, wiesz, sam od siebie. Nie z przymusu, jak nieraz, kurwa, Aaron tam mówi, to Krzysiek, to trzeba by było podziękować czy coś. Tylko ja pamiętam te słowa do dziś. On mi wtedy naprawdę szczerze podziękował. Nie płakał, nie zanosił się łzami, tak jak nieraz to bywa na filmach, tylko on mi po prostu podziękował.
Tak po prostu, tak cicho, tak nie tak jak to Konon, wiecie, że tak jak, kurwa, trudno, to było szczere. To było szczere podziękowanie. A gdzie była twoja pomoc wtedy? Gdzie ty wtedy byłeś? Potem się pojawiłeś znikąd, kurwa, z dupy. Gdzie byłeś wtedy? Bo być może teraz jak się pojawiłeś, to może nie byłoby do kogoś przyjeżdżać. Skąd wiesz, jak sytuacja by się rozwinęła? I to jest pomoc, ekoludek. Nie myśli się, kurwa, o kamerze wtedy, nie myśli się o, kurwa, zrobieniu zdjęcia nieboszczyka czy coś tam. Kurwa, o tym się nie myśli. To są ludzkie odruchy, które ja posiadam, a ty? Ja nie wiem, czy posiadasz. No i dalej kolejna sprawa, no jakażby inaczej, kurczę, no po tym wczorajszym filmie, słuchajcie, uruchomiło się, kurwa, no wiadomo, są wyświetlenia, to się zwala je hejt, no jakżeby inaczej. No i się odpalił jeden tam Ancymon, bym powiedział, nie będę mówił kanału, bo w ogóle od kurwów mnie <laughs> wyzywał u siebie tam na poście czy na filmie i tak dalej, i tak dalej. No i do czego wracamy? Wracamy do mojej przeszłości. A dlaczego do przeszłości wracamy? Bo nic innego na Meksyka nie ma. No kurwa, żeby chociaż z pół roku temu coś było. No chuj, niech będzie kurwa z rok temu. Nie ma. Wracamy do kurwa do lat 2000, czekajcie kurwa, bo ja się pogubię. 2019. Chyba dobrze mówię. No bo nie ma nic. No i przypominamy i dalej, a hejda. Słuchajcie ludzie. Przeszłość jest za mną. Przyszłość przede mną. Na przyszłość mam jeszcze jakiś wpływ, żeby zmienić ją na lepsze w swoim życiu. A teraz jest teraźniejszość i żyję teraźniejszością. I to, co się dzieje teraz, to mi się wydaje, że jest dla mnie najważniejsze. To, jaki progres osiągnąłem przez ten czas. Cofnąć się do tych lat, kiedy tam zalany chodziłem i byłem złym człowiekiem, ja to wiem. I tego nikt nie musi mi przypominać. Nikt nie musi mi tego mówić. Ale wierzcie mi, że obecnie moja mama jest ze mnie dumna i jest bardzo szczęśliwa, że to wszystko się tak poukładało. A ja nie wiem, czy ktoś inny ma takie szczęście, że mu się udało tą drugą stronę iść, na tą dobrą, nie na tą chujową, bo wiecie, można być dobrym i się można stoczyć, wiecie, można też w drugą stronę iść, nie? Często też tak bywa, że ktoś jest dobry, dobry, dobry i nagle się stoczy, kurwa, i jest chujowy. I tak jest chyba nawet łatwiej. W moim przypadku poszło na odwrót. Ja byłem chujowy, ja to wiem. Ja zdaję sobie sprawę. Nie czasu nie zmienię, ale nie będę żył przeszłością.
Ale wiem, że teraz jestem lepszym człowiekiem. Wiem, że kurwa mam przed sobą jeszcze przyszłość, którą też mogę zmieniać. Mogę ją jakoś sobie próbować przynajmniej ustawić. Tą przyszłość krótką, na przykład taki wyjazd na Finlandię. Przecież ja w życiu bym nie pojechał, kurwa, żebym był taki, jaki byłem kiedyś, nie? A teraz mam wpływ na to i to robię. Więc jeżeli będziemy cały czas wracać do przeszłości, to ja pierdolę. <laughs> To darujcie sobie oglądanie. Proszę nie oglądać. Proszę nie oglądać i nie nabijać tyle wyświetleń, ponieważ kurwa niektórzy się bulwersują. I zaczyna się tu pościsk robić. Proszę, słuchajcie, nie oglądajcie filmów moich, bo innych to boli. Ja was zmuszam, kurwa. Bo kurwa kiepa zgaszę na czole. Będzie kurwa śmiesznie. No. O, wtedy to by były wyświetlenia dopiero. No, nie oglądajcie filmów. Po prostu nie róbcie tego. Bo po prostu jest za dużo wyświetleń. Co to ma być? Co to ma znaczyć? No tak reagują niektórzy ludzie. Nic na to nie poradzę. Niektórzy się <laughs> zmieniają, robią progres albo coś. Niektórych na to nie stać. Albo się cofają. Trudno. Nic na to nie poradzę. Nie uszczęśliwię wszystkich i nie jestem w stanie zadowolić wszystkich ludzi na świecie. I wiem, że, tak jak powtarzałem wielokrotnie, ci, którzy są ze mną, to mnie zrozumieją. A ci, którzy będą mnie hejtować, to choćbym kurwa nie wiem co zrobił, to i tak nie będą chcieli mnie zrozumieć. I to jest ta różnica. A teraz zapraszam do kolejnych aktualności, bo tego się nazbierało. Znowu długi film będzie. Nie wiem, czemu ktoś tu łazi w butach po tej ławce, ale trudno. Znowu długi film będzie, ale nic na to nie poradzę. Słuchajcie, teraz pogadamy o tych przygotowaniach do całej Finlandii i tak dalej, bo to cały czas trwa, no i został się, no, można powiedzieć, miesiąc i troszkę. Przyszła kolejna rzecz dla mnie, dla jego, tym razem, patrzę, czy adresów nie ma, a jak to kurwa paczkomat był, ale ze mnie gości. Tym razem jest to rzecz, która niby ma zapewnić mi jakieś źródło do zasilania na oddzielnym akumulatorze takich rzeczy jak telefon i kamery. Jest to taka rzecz, słuchajcie, ja jej jeszcze nie podłączałem. Tu jak widzicie macie do akumulatora podpięcia, nie? Prawy, lewy. Nie będę go teraz podłączał, bo ja najpierw to przetestuję na akumulatorze w Skodzie, nie? Ale nie będę tego robił tutaj w lesie, bo <laughs> kurwa jak coś pierdolnie, to ja to stąd nie wrócę. Bo nie będę pchał Skody taki kawał drogi. Więc mamy takie coś, to kosztowało, tu jest, a w ogóle, co tutaj mamy? Tu mamy wejście na dwa USB.
Tu mamy wejście na zapalniczkę, w którą też można prawdopodobnie włożyć USB, znaczy taki wejście, wiecie, taką wtyczkę i w niej będą USB, więc to powinno mi załatwić sprawę, jak to działać będzie. To jest na 12 V, więc nie będzie żarło tak akumulatora, jak podejrzewam żarłaby przetwornica, ale ja to przetestuję, jeżeli się nie sprawdzi, jeżeli będzie chujnia z grzybnią, no to niestety będę musiał zainwestować w przetwornicę, co też uczynię, jeżeli będzie taka potrzeba. Ale dziękuję wam za to, bo to jeżeli to będzie działać, to mi się na pewno przyda. To ja jakoś to kurwa buduję, to dobra, mam dwie lewe ręce, to to zrobię. I powinien to wyciąć. Mam dwie ręce, to to zrobię. Więc takie aktualności. No i cóż mogę wam powiedzieć, jeżeli to zadziała, no to trzeba będzie kupić akumulator. Wy nadal wspieracie w jakiś tam sposób i bardzo wam za to dziękuję. I teraz was wszystkich przeczytam. Będziecie widzieć zaraz kwotę, jaka jest na obecną chwilę na Tipply. I was szybciutko przeczytam, muszę zdjąć okulary, bo bez sensu, kurwa. Po chuj ja noszę okulary, jak ja bez okularów czytam. To jest kurwa jakaś paranoja w ogóle. Kurwa, okulary po to, żeby nie móc czytać w okularach. Po co te okulary? Do czego one są potrzebne? <clears throat> Dobra. I tutaj tak, od razu chciałem przeprosić Adolfa Litera, bo on też dał 15 zł na wieniec i znicze. I tutaj Adolf Liter pisze: Panie Jarosławie, dokładam się na wieniec dla majora. Cieszę się, że cały ten tak zwany serial szkolna zakończył się, ale się happy endem tylko dla pana. A, no to ma sens. Cieszę się, że serial szkolny zakończył się happy endem tylko dla pana. Dziękuję za wspaniałe lata i najlepsze materiały i oglądamy dalej. Pozdro, Łukasz. Dziękuję, Łukasz. Tak jak powiedziałem, wy możecie sobie zliczyć te kwoty wszystkie. Ja mam policzone. 3 razy liczyłem, nie dwa, tylko 3 razy liczyłem, żeby się nie pierdolnąć. Ile tam żeście dorzucili. Ja oczywiście dorzucę od siebie. Miało być trochę inaczej, ale wyszło jak zwykle inaczej, bo ja wcale nikogo nie prosiłem. Przypominam, żeby zaraz tutaj ktoś komentarze nie wpisywał. Miało być tak, że tylko ja ze swojej kieszeni daję, a tutaj nagle się parę osób odezwało. Katarzyna Czort, Kasia Czort, 20 zł. Pozdrawiam youtubera akuratnego. Bardzo dziękuję. YouTuberem to ja już takim nie jestem, raczej <laughs> kurwa, raczej w wolnej chwili to robię, czyli jak się uda, to codziennie coś wrzucam. No, żeby być youtuberem, to trzeba tylko YouTuberem się zajmować. Ja się nie zajmuję tylko YouTubem. Nie postawię tym razem w 100% na YouTube'a. Już tyle razy się przewaliłem na tym YouTubie, że stawiałem na 100% na YouTube'a, że po prostu tego więcej nie zrobię. Mierzej, 40 zł, bądź sobą, chłopaku. Staram się być sobą, staram się być lepszym człowiekiem niż byłem. Nie jest to łatwe, <laughs> kurwa, bo nie jest to łatwe, bo wśród ludzi ciężko być dobrym człowiekiem.
Pomyślcie, no ciężko jest, ale staram się. Staram się być dobrym człowiekiem. Z pozytywną energią oczywiście. Także dziękuję za 40 zł. Słonowaty 11,11, 11,11. Jak ty to kurwa wpłaciłeś, że 11,11? Słonowaty. Na Finlandię, byle nie na Soplicę. Fajnie jakbyś pokazał traskę z podsumowaniem po tripie, z pineskami, gdzie spałeś, jak jechałeś, ile wydałeś. No spróbujemy, czemu nie? Spróbujemy, nie? Ja jakiś tam budżet określony będę miał, to nie będzie tak, że ja będę wydawał na lewo i prawo, bo mnie kurwa nie stać na takie hulanki, więc ja na pewno będę miał budżet określony, a w wydawaniu ciekawe, czy ja mam podsumować kurwa też rzeczy takie na przykład jak to, czy ten worek do pędzenia z bimbru, czy i tak dalej, nie? Czy mamy generalnie skupić się tylko na tyle, ile wydałem na paliwo i tyle, ile wydałem tam już będąc, nie? Bo to będzie dosyć długa droga. Kurwa, nigdy tak jeszcze nie podjąłem takiej drogi, Oktawią, Matko Bosko. Nie wiem, na co się łapie. Kolejna osoba to Aniołek, 15 zł. Dzięki za super pozdrowienie na filmie. Wyszło śpiewająco i serio. No nie ma za co, dziękuję, nie ma za co. I za aniołkiem jest jeszcze Mike Mazowsze, 10 zł. Pozdrawiam serdecznie Meksyku, wpłacam donate na szukanie skarbów, życzę dużo złota i złotych. No z tym wykrywaczem, z tego co wiem, to ja złota nie znajdę cienkiego, więc na przyszły sezon będę kombinował z nowym wykrywaczem, z Rutusem albo coś innego. Możecie w komentarzach napisać, kurwa, jaki dobry by był wykrywacz, który by naprawdę wyłapywał cienkie łańcuszki i takie rzeczy, bo faktycznie ten mój wykrywacz tego nie wyłapuje. I ostatnia osoba to Tip Top, 25 zł z kropką. Cokolwiek miałoby to znaczyć, nie mam zielonego pojęcia. Może to jest wyrok na mnie, a może to są pozdrowienia. Nie wiem, nie znam się na kropkach, kreskach. Kiedyś był alfabet Morsa, to się jeszcze znałem, ale teraz się nie znam. I słuchajcie, tym akcentem wam podziękuję. Jutro pewnie będą jakieś poszukiwania. No i na dniach trzeba będzie załatwić sprawę, dopiąć na ostatni guzik z odwiedzinami. Także cóż, miłego dnia życzę i miłego weekendu i spokojnego. Chcecie, to oglądajcie, nie chcecie, to nie oglądajcie, bo wyświetlenia nabijacie i pamiętajcie, kurwa, nie każdemu to pasuje, jak wy nabijacie mi wyświetlenia. <laughs> Kurwa, parodia. Aż łyka coli wezmę, bo nie mogę. A to jest w środku! Zaraz się rozkręcę, będę gadał, kurwa, 2 godziny do kamery. Samochodem jestem.
O! Duszkiem, duszkiem i lecimy na Hawirę. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie. I bądźmy dla siebie mili, kurwa. I wiecie co? Taka dobra rada. Czasami trzeba przemyśleć swoje czyny. Chyba nawet dla ekolutka. Przemyśleć swoje czyny, zanim coś się zrobi albo coś się napisze. Bo potem tak wychodzi. Ja to wiem na swoim przykładzie. Ile ja błędów popełniałem wcześniej, których teraz staram się unikać. I to jest dobra rada. I to trzeba przemyśleć. Tak jest. Jedziemy z tym. Nie, nie chce mi się jechać. Dobra, zostajemy, pierdolę, zostaję. <laughs> Będziemy gadać do kamery. Jadę, dobra. Trzymajcie się.
Can we do better? Wish I could rewind back to the start. Can we do better than this? Better. You got me high and dry me low. You.